Cześć, z tej strony Kaufland na sześć. No i w dzisiejszym odcinku nauczymy się matematyki dla klasy piątej szkoły podstawowej, podręcznik G W A Matematyka z plusem. No ale zanim jeszcze przejdziemy do naszego dzisiejszego tematu, przypominam o loterii Kauflandu, która polega na tym, że robicie zakupy w Kauflandzie. Macie paragon, wchodzicie na w w w kropka kaufland kropka p l, wypełniacie anonimową ankietę, a później możecie wziąć udział w loterii. Co miesiąc do wygrania sto razy pięćdziesiąt złotych, no i raz pięćset złotych, to jest w bonach. Ona trwa do piętnastego lipca tego roku. No i przypominam i zachęcam, na co my już przechodzimy do naszego dzisiejszego tematu. A zanim jeszcze przejdziemy, to parę ogłoszeń. Skończyliśmy stary zeszyt, no bo ja, jak wiecie, to wszystko przypisuję. Teraz mamy taki, tak to się prezentuje. On jest nowiutki z Kauflanda. Mam za złotówkę niecałą, chyba nawet, nie wiem, nie pamiętam. <laughs> No i dzisiaj robimy dwa tematy naraz, mianowicie na dwóch tablicach, jak widzicie, bo mi się nie zmieściło. Tak, tamta jeszcze istnieje. Kąty i mierzenie kątów, bo w podręczniku jest samo kąty i później jest samo mierzenie kątów. Ale zrobiłem to w jednym temacie, bo nie będziemy się bawić w tym. No to yy, przypomnienie, no co to jest kąt ostry, tu jest kąt ostry, yy, to jest kąt ostry, kąt ostry ma mniej niż dziewięćdziesiąt stopni. To jest yy, kąt prosty, ma on dziewięćdziesiąt stopni. Yy, to jest kąt rozwarty, ma on więcej niż dziewięćdziesiąt stopni, ale mniej niż sto dwadzieścia stopni. Kąt półpełny ma sto osiemdziesiąt stopni. Zeszyt ćwiczeń podstawowych, strona sześćdziesiąt dwa sześćdziesiąt trzy, to taka informacja. E, dobra, ja wam teraz to zostawiam. Ok, myślę, że już. Dobra, mm, czekajcie, tą tablicę już można o, odłożyć, a tu jeszcze dwa kąty. Kąt wklęsły ma więcej niż sto osiemdziesiąt stopni, ale mniej niż trzysta sześćdziesiąt stopni. To kąt pełny ma trzysta sześćdziesiąt stopni. Ok, ja wam to zostawiam. Ok, dobra. Hop, odjeżdżamy tym. Dobra, zaczniemy od tych zeszytów ćwiczeń podstawowych, bo do geometrii... Czekajcie, sorry, bo tu o, marker się wypełnia, bo mi spada cały czas, ale zaraz to sobie podniosę. Ehm, czekajcie, no, no chodź, no o. Do geometrii ma tego całkiem sporo, bo to sobie zamówiłam ostatnio. Tylko wiecie, co jest najśmieszniejsze w tym wszystkim? Patrzcie, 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 patrzcie. Mierzenie kątów, nie? No i mamy coś takiego. Patrzcie, zaraz zrobię porównanie.
Patrzcie. Czekajcie, bo... No nie, nie, nie chcę się... Kąty, o, dokładnie. Patrzcie. Patrzcie teraz. I patrzcie teraz. Identyczne. Super, nie? Ale dobra, to, to ja sobie robię sam i tego jakby teraz nie ma. Przechodzimy do tego. Nie, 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 nie. Aha, bo jest taki ta, y, rozdział jeszcze gra jest to słupy, no ale to zrobimy po polach, myślę. A później liczby całkowite. Albo na odwrót. Nie wiem. To zależy ode mnie. Łuki, którymi zaznaczono no, kąty pokoloruj według poniższej ilustracji. Jezus Maria. E, dobra, zrobimy inaczej. Wiecie jak? E, zrobimy tak, że kąt ostry będziemy sobie robić zwykłe kółeczko takie. Kąt prosty, takie ostre kółeczko. Kąt rozwarty będziemy robić kwadracik. A kąt wklęsły niech będzie takie kropeczki. No, żeby to odróżnić. No to jest na pewno kąt ostry. Kąt ostry robimy normalny. Kąt y, rozwarty y, robimy y, w taki, to jest, czyli to będzie takie cięższe po prostu. Czekajcie, muszę zrobić cięcie, bo coś mi tam wypadło. Zaraz się widzimy. Dobra, już jestem. No dobra. Teraz to będzie kąt prosty, no to robimy w takie kąt, to jest to jest rozwarty, bo to ani prosty, ani tego, więc też kąt rozwarty, aha, w takie proste. Kąt to jest, aha, więcej niż to, tak, no to rozwarty ma, to jest rozwarty, zaś Jezusku Maryjo. No a to będzie ani prosty, to będzie ostry. Czyli taki. Pod każdym kątem wpisz jako to, jakie zależy w razie wątpliwości, czy kąt jest prosty, sprawdź, z, z, aha, ostry, ostry, prosty, rozwarty, warty, półpełny, półpełny. Dobra, zostawiam. Okej, myślę, że już. Mierzenie kątów. Zmierz poniższe kąty i wpisz, ile one mają stopni. No i zaraz się przekonamy. Aha, no ten ma dziewięćdziesiąt i to nawet nie trzeba sprawdzać. No ma dziewięćdziesiąt, bo jest prosty po prostu. dziewięćdziesiąt.
Ten jest rozwarty, więc patrzcie. Bierzemy, przykładamy. Ja muszę zobaczyć, gdzie to robię w ogóle. No, no przyłóż to. O. O. sto czterdzieści pięć. Mniej więcej. Tu będzie już ciężej, bo trzeba oczywiście książeczkę obrócić. Aha, nie trzeba. Starczy zrobić tak. I starczy, żeby się to pokrywało z tym. dwadzieścia. dwadzieścia stopni. A ten pewnie ma jakieś, nie wiem, zaraz zobaczymy w sumie ile ma, po co obstawiać. E, nie sto trzydzieści, on nie może być. Jak to? Aha, czekajcie. Co jest jaka dziwna sytuacja. sto trzydzieści, ale to by miało tak naprawdę sto siedemdziesiąt odjąć. Aha, no nie, no tak, tak, tak. sto siedemdziesiąt, to ma czterdzieści, dobra. No. czterdzieści stopni, no i łatwo. Czekajcie. No dobra, to już zrobicie sami. Okej. No aha, i tu nie. Okej, no to to. Dobra. Ja przypominam o loterii. No i co? Widzimy się w kolejnym filmie. Subskrybujcie, lajkujcie. Pa!